Od ilu lat trwa współpraca dotycząca wymiany P W S Z w Elblągu?
Program Erasmus w naszej uczelni jest realizowany od dwa tysiące szóstego roku.
Kto był jego prekursorem?
Ówczesny pan rektor, profesor doktor habilitowany, inżynier Zbigniew Walczyk widział potrzebę wprowadzenia tego programu naszej uczelni, o co ubiegaliśmy i od dwa tysiące szóstego roku posiadamy kartę Erasmusa i realizujemy wymianę studentów i pracowników w ramach tego programu.
Gdzie najczęściej nasi studenci wyjeżdżają?
Nasi studenci najczęściej wybierają wyjazdy do Niemiec, do Hiszpanii, ale również do Czech.
Czy Erasmus cieszy się dużym zainteresowaniem wśród studentów P W S Z w Elblągu?
Tak, studenci coraz liczniej są zainteresowani wyjazdem za granicę w ramach programu Erasmus. Ilość chętnych z roku na rok jest coraz większa. Udaje nam się rocznie wysłać około pięćdziesięciu studentów na studia i na praktyki.
Z jakich krajów studenci do nas najczęściej przyjeżdżają? Przede wszystkim jakie kierunki wybierają?
Najwięcej studentów przyjeżdża z Hiszpanii, ale także obecnie mamy studentów tureckich, studenta z Łotwy oraz studentkę z Macedonii. Najczęściej studenci wybierają kierunki techniczne w Instytucie Politechnicznym, ale również Instytut Informatyki Stosowanej jest wybierany przez studentów z Łotwy. Dużo studentów jest zainteresowanych studiami na kierunku filologicznym.
Gdzie można szukać informacji o wyjazdach?
Zachęcam przede wszystkim naszych studentów do odwiedzenia naszej strony internetowej, gdzie jest zakładka poświęcona programowi Erasmus. Studenci zapoznają się z ofertą uczelni partnerskich, z jakimi P W S Z ma podpisane umowy, oraz też dowiedzą się, jakie warunki należy spełnić, żeby skorzystać z programu.